I oto jest sobota, czyli mamy Punkt Live, kolejny odcinek i kolejne trzy tematy, które dla was znalazłem, a będą nimi Lamborghini, którego nazwa kojarzy się z jajecznicą, logotyp i zmiany w tym logotypie od Chryslera oraz moja opinia na temat Grand Tour Poland z bohaterami Top Geara. Pamiętaj o lajku, subie i dzwoneczku, a ja zapraszam cię do odcinka. Premierę dzisiaj mamy, ale zanim premiera, to ja jeszcze chciałbym na chwilę wrócić do Lamborghini Reventon Roadster, czyli takiego samochodu, który miał najlepszą reklamę w historii motoryzacji. Chyba najlepszą reklamę Lamborghini. W ogóle ta odwieczna walka konia z bykiem, yy, patrzenie na te nieracjonalnie wysokie moce, ogromne kosmiczne koszty. Te samochody kupuje się emocjami, a nie z jakichś racjonalnych pobudek.
Here in my garage, just bought this uh, new Lamborghini here. But you know what I like a lot more than materialistic things? Knowledge.
Choćby dobrze jest na nie popatrzeć i posłuchać tego, jakie dźwięki wydają z siebie po naciśnięciu tego małego, czerwonego guzika.
You have no idea what it.
Revuelto
Revuelto.
po włosku to chyba rewolucja i pytanie, czy Lamborghini właśnie to nam serwuje. tysiąc piętnaście koni to jest total, osiemset dwadzieścia pięć koni z tego to jest z V dwanaście spalinowej, sto pięćdziesiąt z jednostki elektrycznej.
No, God!
Dodatkowo ma jeszcze dwie jednostki elektryczne, które są z przodu i one pozwalają autu nawet na biegu wstecznym poruszać się z napędem na cztery koła w trybie zeroemisyjnym. Dziwnie mi się mówi o Lamborghini, że to jest auto zeroemisyjne, ale ja rozumiem. Najlżejszy, najmocniejszy i najbardziej hybrydowy dwunastocylindrowiec w historii włoskiej marki. dwie i pół sekundy do setki, siedem sekund do dwustu, trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest jego prędkość maksymalna. Wydaje się, to wspania- że będzie to wspaniałe auto. Tylko czy Włosi i to
Ludzie o tym myśleli, to, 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 tego, w Polsce tego nie było, jak, to, jak teraz jest.
Lamborghini to nie powinno być po prostu V dwanaście i spa- czy im się wszystko trochę nie pomieszało? Ja wiem, że chyba wszystko im się kojarzy z jedzeniem. A nawet włókno węglowe biorą z Sant'Agata Bolognese. Revuelto to po hiszpańsku pomieszane. Od revuelto do huevo. Revuelto,
Huevo revuelto.
czyli jajecznicy jest już niedługo, nie, niedaleko i niedługo już będziemy jeździć tylko elektrykami pewnie.
No!
Ja nie wiem, nie jestem przekonany, ale wiem, to jest przekonany, że chciałby oprócz tego Lamborghini jeszcze terroryzować po, w pozytywnym tego słowa znaczeniu rynek motoryzacyjny. Otóż, no nie jest to Izera. Izera jest w lesie. Znaczy chciałaby być w lesie. Ale nieważne, nie ma tego samochodu, w ogóle nie ma tego... Inny samochód na F, czyli Fiat.
Który miał premierę niedawno w bardzo niespotykanym miejscu. To znaczy, to miejsce, tam się na pewno ktoś spotyka, ale to jest niespotykane miejsce jak na premierę auta. Otóż Fiat sześćset premierę swoją miał w Żorach, pod centrum handlowym. To znaczy ktoś postanowił bez kamuflażu wyjechać tym autem, pojechać sobie na zakupy do centrum handlowego, zaparkować. Oczywiście, jak to wszędzie bywa, ktoś zrobił zdjęcie i ono rozproszyło... Nie, co się zrobiło z tym zdjęciem?
Rozpierzchło.
Rozprzestrzeniło się.
Nie.
Tak?
Nie.
Rozprzes... Dokładnie, ono się rozprzestrzeniło po sieci. Fiat się wściekł, bo oni premierę dopiero teraz, na początku lipca mają ogłosić tego auta. C M P, E C M P to jest platforma, na której jest zbudowana sześćset, czyli ono może być i elektrycznym autem, i yy, spalinowym, czyli dokładnie tak jak Avenger.
No!
Jak będzie elektrycznym, to będzie miało prawdopodobnie baterię o pojemności pięćdziesiąt cztery kilowatogodzin i wtedy sto pięćdziesiąt sześć koni. No a jak będzie spalinowe, to jak przystało na mocną spalinową jednostkę, dostanie silnik o pojemności jeden dwa, który będzie miał ze sto koni co najmniej. No i tak ta nasza motoryzacja wygląda. Pytanie mam do was. Zostawiamy Fiata i inne te marki na chwilę z boku. Wracam do Revuelto, Lamborghini. To prawdziwe Lambo? Czy to już jednak, to już nie to, co było kiedyś? Dajcie znać w komentarzu, ja idę do kolejnego tematu. Piszą o tym wszyscy w mediach. No to jako, że ja o motoryzacji ludzkim głosem będę mówił trochę, to muszę powiedzieć, bo to jest o motoryzacji. To nie jest po prostu o przygodach jakichś dziwnych ludzi. Richard, Jeremy and James, czyli panowie, którzy tworzyli najbardziej rozpoznawalny format motoryzacyjny, <clears throat> program motoryzacyjny w historii telewizji, czyli Top Gear.
Here we go. Reliant Robin.
Postanowili, że w ramach nowego formatu, czyli Grand Tour, odwiedzą Polskę. No i wszyscy czekali. Wszyscy czekali, żeby zobaczyć, jak ta Polska będzie wyglądała. Wiecie, jak to jest z napisami do filmów? Albo z napisami jest czasem lepiej. Z dubbingiem? Jak to ten dubbingujący mówi zupełnie, jeżeli chociaż trochę znasz angielski, tak
You must got kur some code because I not give you kur this P C kur.
umiesz, wiesz co to b mother bitch f Grand Tour. A yy, dubbingujący mówi zły pan. To jest właśnie mother inaczej po angielsku. No to ja czytałem to, co piszą o Grand Tourze polskie media i muszę posłużyć się cytatem, bo ja bym tego nie zrobił lepiej, więc zostałem to dziennikarz. Uwaga!
Czytam. Portal Wirtualna Polska. Hammond obrał sobie również za cel dowcipu drzwi prowadzące zapewne do pomieszczeń technicznych posągu. Następnym razem, gdy ktoś mnie zaskoczy, powiem na tylne drzwi Chrystusa, mówił prezenter, rozśmieszając Clarksona. No boki zrywać po prostu. To dokładnie o to chodziło. Na tylne drzwi. Słuchajcie, jak wielu z was, także i ja byłem ultra fanem Top Geara. To był taki pierwszy tyci patologiczny, tyci patoformat, który pokazała telewizja. I choć wyglądał na nieoskryptowany, choć wyglądał na połączenie trzech przyjaciół, którzy rozmawiają o samochodach i to wszystko tak po prostu. To nie, no to było dobrze oskryptowane. Tam pracowała armia copywriterów, to wszystko było reżyserowane. No i tego spodziewaliśmy się trochę po Grand Tourze, tego żartu, tego ciętego dowcipu.
While we examined the engine, the orangutan tried to mend the door. Clever thing to do.
No i któż nie kocha totalnie nietelewizyjnych postaci? Wielkiego, grubego typa z żółtymi zębami. Obok małego, chudego typa, który się ciągle rozbija i starszego pana, w ciele starego pana, który testuje super auta, bo nie umie jeździć szybko.
James was very unhappy with his new steering knob.
No to jest idealne po prostu motoryzacyjnie. No i co? Oglądać Grand Toura czy nie oglądać? Słuchajcie, jedna ważna rzecz. Operatorzy zrobili genialną robotę. Zdjęcia świetne. Czy żart jest dobry? Czy trochę się nie dłuży?
Tak.
Czy brak mi tych ciętych ripost i lekko nieprzyzwoitych żartów?
Tak.
Ja nie będę wam bardzo spoilerował. Po prostu obejrzyjcie i napiszcie mi w komentarzu, czy uważacie, że to jest dalej na poziomie Top Geara, czy jednak to już jest tylko Grand Tour. Będę reklamował teraz, uwaga, zniżka na O C, sto pięćdziesiąt złotych może być na... Jak to zrobić? W opisie tego odcinka jest link. Jak klikniesz w ten link, no to tam jest kod. Jak ten kod wyślesz do znajomych, to każdy z nich, kupując O C, dostanie sto złotych zniżki. Ty natomiast od każdego ich zakupu dostaniesz pięćdziesiąt złotych bonusu. Uwaga, dla przedsiębiorczych, jeżeli sam kupisz z własnego kodu, no to dostaniesz sto pięćdziesiąt zniżki. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym w stanie Michigan, czyli w U S A
U S and A, greatest country in the world.
powstaje marka Chrysler i zakłada ją pan Wal-, Wa-, Walter Chrysler. W dziewięćdziesiątym ósmym przejmuje tą spółkę Daimler i wtedy ona się nazywa Daimler Chrysler, potem Daimler Benz właściwie się jej pozbywa i zostaje samo Chrysler L L C, potem jest Chrysler Group L L C, A w dziewięćdziesiątym ósmym wszystko przejmuje Fiat, czyli F C A. Dziś jest po dwudziestym pierwszym, a to oznacza, że ta marka jest częścią Stellantisa. Ja idę po tablicę, bo ta marka podobno nie zmieniała się wiele razy. Ja uważam, że zmienia się bez przerwy, a temat ten wraca do mnie jak bumerang. I jak bumerang wraca jeden z logotypów Chryslera, ale o wszystkim dowiecie się za chwilę. Ja idę po tablicę. Dobra, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Powiedziałem, że w dwudziestym piątym zaczął się Chrysler i się zarejestrował w Michigan. Otóż w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym pan, który się nazywa Olivier, Olivier Clark, to są strasznie dziwne nazwy dzisiaj. On był inżynierem, ale miał też talent do logotypów, tak mu się przynajmniej wydawało. Postanowił, że zaprojektuje ten logotyp. I ten logotyp był w formie, uwaga, bo będę to rysował zaraz, złotej, woskowej pieczęci. Ściąga. Jest. No typowa złota woskowa pieczęć. I tak jak ta pieczęć tutaj, tak i ta chryslerowska, prawdziwa, e, miała symbolizować prestiż. Bo Chrysler to prestiż. To jest tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Pach. W dwudziestym ósmym pojawia się wyjątkowy dodatek, ponieważ jak już jest prestiż, to co musi być, żeby było szybko jeszcze? Skrzydła. No to tutaj się pojawiły skrzydła, powiedzmy. <laughs> Są i skrzydła. I to było w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym. Potem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym wydarzyło się coś dziwnego. I to było wykorzystanie logotypu, znaczy zrobienie logotypu, które, z którego korzystał też Dodge. I że mam tutaj dwa kolory flamastrów, to jest idealnie, ponieważ tam też były dwa kolory i wyglądało to tak. No dokładnie. Bumerangi. To o tym mówiłem, tego się nie spodziewaliście. Słuchajcie, potem w latach sześćdziesiątych pojawia się logotyp. Wow. Przepraszam, ale specjalnie się ubrałem dla fanów Chryslera w krótkie spodenki i nie mam z butów. I, yy, tu jest zszywka i mi <laughs> wdepnąłem. Widzicie, co ja dla was robię? Teraz uwaga, bo teraz rysuję i to jest moc postprodukcji. Spokojnie. Pentastar, sześćdziesiąty rok, lata, początek lat sześćdziesiątych, to jest jeden z najpopularniejszych e, znaków motoryzacyjnych, jak każdy. Właściwie co tydzień wam mówię, że to był jakiś najpopularniejszy znak. Później, uwaga, dzieje się coś niesamowitego. Może jarają się Toyotą, nikt tego nie wie, ja też nie wiem. Otóż ten logotyp, ten tutaj, otaczamy owalem, dodajemy takie kółka jak w Toyocie i to jest nowy logotyp. Później wracają i robią zwykły napis Chrysler. Wiem, jak się pisze Chrysler. Nie tak jak Bentley. <laughs> Zapraszamy na premierę marki Bentley. Czyli tak, Chrysler. <laughs> Tak, dokładnie tak. A z uwagi na to, że już mówiłem, że ta marka marzy o prestiżu, czyli zaczynała przecież od pieczęci złotej woskowej, no to żeby podkreślić prestiż, to kto ma duży prestiż jako marki motoryzacyjne? Na przykład Aston Martin. Co ma Aston Martin? Ma skrzydła, więc powiedzmy, że teraz ja to zminimalizuję. Szybka minimalizacja. Nie. Czyli napis Chrysler jest sobie, a tutaj są skrzydła, jak z Astona Martina. A teraz już dzisiaj, czyli ten logotyp, który widzicie dzisiaj, to są dwa napisy Chrysler, w tym jest jeden w niebieskiej plakietce i on jest tutaj, tu jest Chrysler napisane, tu jest napisane Chrysler, a to są skrzydła. I tak jeden do jednego wygląda właśnie logotyp Chryslera dzisiaj. Widzicie, jaką przeszedł metamorfozę? Wy też możecie przejść metamorfozę. Wiecie, w co możecie się przeistoczyć? W subskrybentów. A jak to zrobić? Wystarczy kliknąć lajka, suba i dzwonek i wtedy macie powiadomienie o kolejnym odcinku, gdzie będę rysował logotyp jakiejś firmy na C oraz będę miał dla was trzy kolejne mega fajne tematy. Do zobaczenia.